Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem, słuchajcie, taka perełeczka. Naprawdę perełka, bo e, motocykl w stanie perfekcyjnym pod każdym kątem. Motocykl, który w chwili obecnej ma założone zupełnie nowe opony z białym pasem dwa tysiące dwadzieścia pięć, założone w dniu wczorajszym. Motocykl ma zupełnie nowy zestaw napędowy. Eee, ma nowe uszczelniacze przedniego zawieszenia, które jeszcze poprzedni właściciel mówi, że zmienił świeżo te uszczelniacze. No i co? Opona bez, bez metra przebiegu, od razu mówię, bo założona po prostu świeża. Oryginalne zawieszenie, nigdy nie odnawiane, szprychy koła czyściuteńkie, dziewięćdziesiąty dziewiąty rocznik, e, zarejestrowany bardzo już długo w Polsce, przebieg jest udokumentowany, e, no zawieszenie idealnie suche, dwanaście tysięcy przebiegu ma ten motocykl, dwanaście tysięcy dwieście i myślę, że tu chyba nie ma żadnej wątpliwości. Zobaczcie, jak ten, ta perła wygląda, po prostu piękny motor. Wiem, że mm, e, chwalę, no ale jest piękny. No, no to jakieś takie zadrapanie na gmolu, no ale dobra, to już mniejsze z tym. Mm, e, Highwaya w ogóle są gmole założone, więc górna póła. Oryginalne, za-, e, lakierowane bezbarwnym lakierem dekle silnika, jakieś takie ślady drobnego. O, widzicie, to znajdziemy takie coś tutaj. No ale motor też jest, słuchajcie, nie nowy, bo ma dwadzieścia sześć lat, ale no po prostu mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o <laughs> wygląd tego motocykla. Mm, opony kosztowały, mogę podpowiedzieć, no, opony nas kosztowały z wymianą tysiąc trzysta złotych do tego motocykla, więc to jest jeden koszt. Napęd w motocyklu świeżyzna, właściciel poprzedni już, już go zmieniał, bo mówił, że były po prostu z, z racji wieku został zmieniony. Uszczelniacze są również nowe. Tylnia opona nowiusieńka z paseczkiem, mówię, nie przejechała metra. E, obręcz koła tylnia idealna dosłownie. Mm, e, tu jest jakiś stelażyk pod sakwy, jeżeli ktoś by chciał zawiesić. Wydechy są w oryginale. Cały motor jest w oryginale od A do Z. Nigdy nie był odświeżany, nigdy nie był malowany. Jest pełna fabryka od samego początku do samego końca. Oczywiście motocykl, e, możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy kuriera, który za kwotę siedemset złotych przywiezie Wam ten motor pod wskazany adres. E, obejrzycie, ocenicie, odpalicie ten motocykl i podejmujecie decyzję o jego, e, zakupie, więc Wasze ryzyko jest bardzo znikome. Poprzednie dwie Shadowki, które mieliśmy wystawione, właśnie w ten sposób zostały sprzedane. Jedna pojechała do Rzeszowa, na pewno druga pojechała, ta bordowa z taka dwukolorowym zbiornikiem w okolicach Krakowa. Właśnie w ten sposób, co mówię, życzył sobie Pan transport, motocykl został zapakowany, przygotowany do transportu i pojechał do klienta. E, no ta, ten egzemplarz, no wyjątkowo, mówię, nowiusieńkie opony, nówka napęd, nówka uszczelniacze, mm, nigdy nie malowany, w pełnym oryginale, kluczyki, wszystko tu jest perfekcyjne. Zobaczcie, jak wyglądają przełączniki, zobaczcie, jak wygląda ta kierownica tutaj.
I przebieg jest całkowicie udokumentowany. Wchodzicie w cepik, tam jest jeden właściciel od parunastu lat, starszy pan. Jeśli nawet byście chcieli kontakt z nim, nie widzę problemu, chociaż z czym, o, nie wiem, co byście mogli go zapytać, ale mogę przekazać dwa komplety kluczyków do motocykla, dwa kluczy, komplety kluczyków do blokowania blokady w główce ramy, czyli ma wszystko ten motocykl, co dostał wyjeżdżając z fabryki. Siedzenie nigdzie nie jest uszkodzone, naprawiane, pęknięte, przedarte, zahaczone, nie wiem co jeszcze, oczywiście fabryczne z logiem Hondy. Eee, także żadnych tutaj, nawet zobaczcie, kropeczka jeszcze taka żółta, widzicie tą kropeczkę? To są fabryczne oznaczenia producenta, gdy motocykl jest na taśmie montażowej, gdy go tam składają, to takie oznaczenia powstają. Tarcza hamulcowa nie ma żadnego zużycia, tu nie ma żadnego dosłownie rantu. Klocki z przodu takie na dziewięćdziesiąt procent. Tu zobaczcie, też taka żółta kropeczka się znajduje. No obręcz koła, zobaczcie, jak to wygląda. To jak wygląda, no po prostu wspaniały motocykl, nie? Wspaniały motocykl. Gmol, który fajnie, że jest, bo z tamtej strony widać, że te zadrapanie to fajnie, że był, bo można by było coś uszkodzić więcej, a tak tylko na tym gmolu jakiś ślad tam drobny powstał. Zawieszenie idealne, żadnych wżerów, żadnych rdzy, korozji, czegokolwiek tu nie spotkacie. Szybka dołożona do motocykla, taka delikatna, fajna wyglądająca. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. No po prostu idealny motocykl dla kogoś, kto chce mieć fajną, fajną, piękną szadoweczkę, bo to nawet nie fajna, ona jest piękna. Silnik, słuchajcie, w tym motocyklu zrobi bez żadnego problemu sto pięćdziesiąt tysięcy. Tu macie dwanaście tysięcy udokumentowanego przebiegu, także świetna sprawa. Motocykl dzisiaj się pojawi na YouTube. Pod nim będzie link do ogłoszenia z jakimś tam opóźnieniem parugodzinnym. Zobaczcie, jaki płyn czyściuteńki, przezroczysty wręcz. I tam będzie link do ogłoszenia stworzony poprzez portal otomoto kropka p l. Na O L X-ie również znajdziecie ten egzemplarz. Wystawiony będzie w miejscowości Iława w warmińsko-mazurskim województwie. I tam się on znajduje. Wspaniała maszyna, naprawdę zachwycony jestem stanem tego motocykla. Zobaczcie, ta blokada taka zielonkawa. Niebywałe. Myślę, że tutaj chyba nikt nie powinien mieć, zadawać pytania, czy ten przebieg jest realny, właściwy, bo motocykl wygląda po prostu fenomenalnie. Z racji chociażby wieku, że to, ten motocykl ma tyle, dwadzieścia sześć lat, no to już jest coś, coś niebywałego, żeby tak wyglądał. A tutaj, no mówię, wątpliwości przy zakupie tego motocykla nie będzie żadnych. Także wspaniała maszyna. Telefon do naszej firmy to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Cena też nie będzie najniższa, więc jeżeli ktoś oczekuje, że to będzie jakaś super cena na ten motocykl, no to mówię, że na pewno będzie cena adekwatna do takiego stanu. No i zakładając, że te opony są zupełnie nowe i kosztowały majątek, mogliśmy kupić czarne, ale Wiem, że Shadowka na takich oponach wygląda po prostu fenomenalnie. One są znacznie droższe, praktycznie dwukrotnie nawet droższe od tych zwykłych, ale wyglądają po prostu wyśmienicie te motocykle w tym bordowym malowaniu na takich kołach. Także zapraszam serdecznie do Iławy. Dzwońcie, pytajcie, atakujcie. Motocykl, tak jak wspomniałem, możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce. Oczywiście faktura V A T marża na zakup tego motocykla u nas występuje. E, tu macie, jeżeli chcecie sobie tam gdzieś kupować historię, nie wiem, czy złapię ostrość ta kamerka, czy nie. Może nie złapię, jeżeli ktoś chce, to ja po prostu zdjęcie winu z dokumentu zrobię tego motocykla. Nie stanowi to problemu, jeżeli ktoś już by chciał tam coś, nie wiem, cokolwiek, ale cokolwiek chciałby sprawdzać, to nie stanowi to problemu. Ja serdecznie zapraszam, bo mówię, ten co przyjedzie pierwszy po ten motocykl, widziałem jakie zainteresowanie było na tą poprzednim ogłoszeniem tego właśnie egzemplarza i myślę, że jeżeli ktoś przyjedzie po ten motocykl, to będzie po prostu <laughs> w głębokim szoku, że tak wspaniale może być utrzymany egzemplarz. Zresztą no, przebieg jest tak znikomy, że chyba nie ma żadnych tu wątpliwości, że powinien wyglądać idealnie. Zobaczcie nawet te śrubki jakieś rąkawe. No, coś niebywałego ten motocykl. Także ja serdecznie zapraszam do miejscowości Iława warmińsko-mazurskiego województwa, firma Sylwmoto. A prezentowany egzemplarz to Shadow sześćset, czyli V T sześćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rocznik w idealnym stanie, znikomy przebieg dwunastu tysięcy kilometrów. Dzięki, pozdrawiam, cześć.